Witam, zapraszam na odcinek Stawka większa niż życie, jak zmarli aktorzy. Emil Karewicz, urodzony w marcu 1923. Aktor teatralny, filmowy i radiowy. Karierę aktorską rozpoczął na bezpłatnym stażu w Wilnie w 1940 roku w tamtejszym Teatrze Małym, gdzie zagrał rolę małpy. Należał do lokalnej drużyny harcerskiej, którą Komenda Obrony Przeciwlotniczej miasta zatrudniła jako gońców i przy obsłudze telefonów podczas obrony Wilna w czasie II wojny światowej. Występował w Teatrze Telewizji i Teatrze Polskiego Radia. Był ambasadorem Domu Artystów Weteranów w Skolimowie. 18 czerwca 2013 nakładem wydawnictwa Melange ukazała się autobiografia Emila Karewicza zatytułowana Moje 3 po 3. W 2015 artysta zakończył karierę aktorską ze względu na postępującą chorobę. 17 marca 2020 około godziny 12 w południe trafił do szpitala w Międzylesiu, gdzie stwierdzono u niego udar mózgu. Zmarł następnego dnia o godzinie 4 rano. W czasie pobytu w szpitalu tylko na chwilę odzyskał przytomność. Urnę z prochami Emila Karewicza złożono w Alei Zasłużonych na cmentarzu wojskowym na Powązkach. Bronisław Pawlik, urodzony w styczniu 1926 w Krakowie. Aktor teatralny, filmowy i radiowy. Podczas II wojny światowej był robotnikiem kolejowym. W 1946 zadebiutował rolą Hapiasza w Homerze i Orchidei w reżyserii Tadeusza Gajcego. W 1947 ukończył krakowskie Studio Dramatyczne Iwona Galla. Występował również w kabarecie Starszych Panów oraz popularnym programie dla dzieci Miś z okienka, w którym debiutował 23 czerwca 1957. Był aktorem Teatru Polskiego Radia, m.in. odtwórcą roli Mordeczki w cyklicznym słuchowisku Okno na świat programu Trzeciego Polskiego Radia. W 1988 został nagrodzony Wielkim Splendorem, prestiżową nagrodą przyznawaną przez Zespół Artystyczny Teatru Polskiego Radia dla aktorów, wykonawców słuchowisk radiowych. Aktor był alkoholikiem. Nawet kiedy doznał wylewu krwi do mózgu w 1998 roku, nie przestał pić. 3 lata później, w 2001, zdiagnozowano u niego raka żołądka. Nadal nie odstawił alkoholu. Pił aż do śmierci. Zmarł 6 maja 2002 w Warszawie. Został pochowany na cmentarzu Powązkowskim. Stanisław Mikulski, urodzony w maju 1929 w Łodzi. Aktor teatralny i filmowy, prezenter telewizyjny, konferencjer i działacz kulturalny. Jego rodzice Jan i Helena z domu Weiss byli tkaczami. Stanisław Mikulski dzieciństwo spędził na łódzkich Bałutach, a po wybuchu wojny mieszkał z rodziną w Śródmieściu.
W 1950 zdał maturę w Liceum Ogólnokształcącym w Łodzi. W 1953 w Krakowie zdał eksternistyczny egzamin aktorski. Pierwszą znaczącą rolę zagrał w filmie Kanał. Od 1995 do 1998 był prowadzącym teleturniej Koło Fortuny w TVP. Następnie na antenie TVN prowadził program Supergliny. W 2012 powrócił do roli Hansa Klossa w filmie kinowym Hans Kloss – Stawka większa niż śmierć w reżyserii Patryka Vegi. Był wielokrotnie nagradzany nagrodami branżowymi i państwowymi. Zmarł 27 listopada 2014 w wyniku choroby nowotworowej. 5 grudnia został pochowany w Alei Zasłużonych na cmentarzu wojskowym na Powązkach w Warszawie. Miał 85 lat. Leon Niemczyk, urodzony w grudniu 1923 w Warszawie. Aktor filmowy i teatralny. Jeden z najwybitniejszych i najpopularniejszych aktorów w historii polskiej kinematografii. W ciągu ponad 50 lat kariery zagrał w około 400 filmach polskich i prawie 150 zagranicznych, głównie niemieckich. Grał także w filmach czechosłowackich, jugosłowiańskich i francuskich. Urodził się w Warszawie, gdzie mieszkał do czasu II wojny światowej wraz z rodzicami i rodzeństwem, trzema braćmi i siostrą. Jego braćmi byli skrzypek Wacław Niemczyk i Ludwik Niemczyk, żołnierz Armii Krajowej. Po roli w filmie Romana Polańskiego Nóż w wodzie zaczął otrzymywać propozycje gry w filmach zagranicznych. W 1969 odebrał Nagrodę Państwową dla najlepszego aktora za rolę inżyniera Lorenza Regera w filmie Horsta Seemanna Czas życia. Aktor zmarł na raka płuc 29 listopada 2006 w Łodzi. Prochy Niemczyka spoczęły na łódzkim Starym Cmentarzu przy ulicy Ogrodowej. Miał 82 lata. Leszek Herdegen, urodzony w maju 1929 w Poznaniu, aktor i pisarz. Dzieciństwo spędził w Toruniu. Podczas II wojny światowej pracował fizycznie, wziął udział w Powstaniu Warszawskim. Zadebiutował jako literat, publikując wiersze i artykuły. Studiował w Państwowej Wyższej Szkole Aktorskiej w Krakowie, którą ukończył w 1953. Przez pewien czas pracował jednocześnie w wydawnictwach literackich i w teatrze. Zasłynął z pracowitości i cieszył się sympatią widzów. W 1964 został wybrany najulubieńszym aktorem Krakowa. Do jego popularności przyczyniły się role filmowe, m.in. te zagrane w Nieznanym czy w Faraonie. Pośmiertnie otrzymał wyróżnienie Złoty Ekran 79 za całokształt twórczości artystycznej w TV. Aktor zmagał się z alkoholizmem. Praktycznie nie rozstawał się z wódką. Pił podczas występów, jak i przed nimi. Po namowach swojej żony wszył sobie esperal, co prawdopodobnie doprowadziło do jego śmierci, gdyż tuż po tym dostał ataku serca i zmarł. Było to 15 listopada 1980 w Toruniu. Miał zaledwie 50 lat. Został pochowany na cmentarzu Rakowickim w Krakowie.
Krzysztof Chamiec, urodzony w lutym 1930 w Andrusze, aktor teatralny, filmowy i telewizyjny, syn ziemianina i hodowcy rolnego Bronisława i Jadwigi z domu Mierzejewskiej, pisarki. W latach 45-48 mieszkał w Bystrzycy Kłodzkiej, gdzie jego matka była nauczycielką języka polskiego i francuskiego. W 1954 zdał aktorski egzamin eksternistyczny w PWSA w Krakowie. Na ekranie filmowym zadebiutował w 1961 rolą hrabiego Alfreda Łaskiego w Komediantach Marii Kaniewskiej. Wystąpił w kilkudziesięciu filmach polskich i zagranicznych. W latach 80. otrzymał szereg wysokich odznaczeń, m.in. Krzyż Kawalerski Orderu Odrodzenia Polski, Srebrny Medal za zasługi dla obronności kraju i Złoty Ekran. Aktor chorował na raka płuc. Zmarł po 2 miesiącach pobytu w szpitalu 11 października 2001 w Warszawie. Został pochowany w grobowcu rodzinnym na cmentarzu w Krężnicy Jarej koło Lublina. Wiesława Mazurkiewicz-Ludkiewicz, urodzona w marcu 1926 w Łodzi. W 1952 ukończyła studia na PWST w Łodzi. Jej debiut teatralny miał miejsce 7 kwietnia 1951 roku. Występowała w Teatrach Nowym w Łodzi, imienia Juliusza Słowackiego w Krakowie, Powszechnym w Warszawie, Narodowym w Warszawie, Rozmaitości w Warszawie. Współpracowała przeważnie z Zygmuntem Hubnerem w Teatrze Powszechnym w Warszawie. Będąc na emeryturze grała w trzech warszawskich teatrach. Zmarła 20 kwietnia 2021 w wieku 95 lat. 29 kwietnia odbył się pogrzeb aktorki. Została pochowana w Alei Zasłużonych Cmentarza Wojskowego na Powązkach w Warszawie u boku swojego męża. Zdzisław Maklakiewicz, urodzony w lipcu 1927 w Warszawie. Aktor teatralny i filmowy, syn ekonomisty Władysława i Czesławy. Bratanek kompozytorów Jana, Franciszka i Tadeusza. Podczas II wojny światowej służył w Armii Krajowej. W 1947 roku podjął studia aktorskie w Krakowie, potem w PWST w Warszawie. Dyplom uzyskał w 1950. Maklakiewicz leżał nieprzytomny na Krakowskim Przedmieściu, czym nikt się nie przejmował, biorąc go za pijanego. Kilka dni później zmarł. Było to 9 października 1977. Pochowano go na cmentarzu Powązkowskim. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Jeśli tak, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie, aby być na bieżąco. Cześć!